Kibice przed pierwszym meczem biało-czerwonych byli optymistami.
Wygramy, wygramy! Biało-czerwoni, Polska! Biało-czerwoni!
Potem były dwa remisy po 1 do 1 z Grecją i Rosją oraz porażka z Czechami 0 do 1. W efekcie ostatnie miejsce w wymarzonej grupie i pożegnanie z turniejem.
Tak chciałam, żeby wyszli.
Grali jak nigdy, przegrali jak zawsze.
Franciszka Smudę wynik sportowy kosztował posadę, zastąpił go Waldemar Fornalik. Nam pozostało się emocjonować rywalizacją innych i cieszyć się z rekordowej wygranej Hiszpanii z Włochami w finale aż 4 do 0. Samo Euro, choć sportowo okazało się totalną klapą, organizacyjnie było to Mistrzostwo Europy.
To było wielkie święto, wielkie wydarzenie, jeśli chodzi o nasz kraj. I okazuje się, że jesteśmy w stanie zorganizować jeden z największych turniejów, praktycznie trzeci na świecie.
Te cztery lata przygotowań, te 117 planów operacyjnych, to wszystko zdało egzamin.
Jest taki projekt, aby w 2020 roku Mistrzostwa Europy odbyły się w wielu krajach.
Słowa Platiniego napawają optymizmem, że szybciej niż nam się to wydaje, znów staniemy się współorganizatorem najważniejszej imprezy na Starym Kontynencie.